Prepersi, niech moc będzie z Wami. Dzisiaj pokażę Wam, jak przerobić taką latarkę z bazaru. One są bardzo popularne, tylko że jest kłopot z tym zasilaniem, bo to na długo nie starcza i te bateryjki są drogie. W środku jest taki koszyczek, 3 baterie paluszki. Co zrobiłem? Z kawałka rurki zrobiłem takie kształtki. To jest taki pierścionek, ucięty kawałek rurki i przecięty piłką, tak żeby mógł się skurczyć. Dzięki temu można go włożyć do środka latarki i dopchnąć, tak żeby był w dobrej pozycji. Z aluminiowego wałka wykonałem zaś taką przejściówkę z dwoma gwintami, zewnętrznym i wewnętrznym. I teraz patrzcie, co robię. Biorę te plastikowe kawałki rurki, tym koszyczkiem dopycham, tak żeby było równo. Jeden, drugi i mój adapter. I teraz biorę akumulator litowo-jonowy, wkładam do środka i mam przerobioną latarkę, w której zamiast koszyczka z bateryjkami paluszkami jest akumulator litowo-jonowy. Działa. Teraz parę słów o konstrukcji samego adaptera. To jest wykonane z takiego aluminiowego wałka 25 mm i on jest wydrążony w środku na średnicę 19 mm, czyli o milimetr więcej niż średnica akumulatora. Ta część, która wystaje na zewnątrz, ma 12 mm. Ten gwint ma maksymalnie 7, a minimalnie 5. Im więcej, tym lepiej. Z tymi gwintami jest taki problem, że to trzeba na czuja gwintować. Mi wyszło, że skok gwintu jest 1 mm, ale średnica znamionowa to jest 23,5. Otwór wykonałem 22,7, a tutaj zjechałem na 23,5 wałek i naciąłem gwint nożem. Zwykłe aluminium PA38. Pokażę Wam przejściówkę. Wydrążony wałek aluminiowy, gwint zewnętrzny, a tutaj jest gwint wewnętrzny. Kolejność czynności była taka. Najpierw na wałku został wykonany gwint zewnętrzny, potem wydrążenie, obcięcie, zmiana mocowania i wewnętrzny gwint też o skoku 1 mm. I co któreś przejście przymierzane było, czy gwint pasuje do latarki. Tutaj mamy szkic.